Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmiku z serii horoskopy i tym razem chciałam mówić horoskop na rok dwa tysiące dwudziesty dla wodnika. Horoskop staram się omawiać konkretnie rzeczowo, zdarzeniowo. Będzie on trzyetapowy. Pierwszy etap będzie wyglądał w ten sposób, iż będę wyciągała z miesiąca na miesiąc karty, starając się omówić w tych miesiącach każdą sferę życia. Te sfery życia będą wybijające, które karty będą pokazały jako dominujące. Drugi etap to układ dwunastu domów, czyli podsumowanie, taka kropeczka nad i. A na końcu przesłanie z kart anielskich wraz z afirmacją na rok dwa tysiące dwudziesty. Pamiętajcie o tym, że horoskopy to są ogólne mapy zdarzeń i macie zawsze na nie wpływ. Dzięki informacjom, które uzyskujecie znacznie wcześniej, możecie przeciwdziałać tym zdarzeniom, które Wam nie do końca odpowiadają. Horoskopy ogólne nie ze wszystkimi one rezonują. Jeżeli rezonują z Tobą, bardzo się cieszę, jeśli nie, to być może za jakiś czas to się zmieni, zatem warto zaglądać, warto tutaj podglądać. A jeśli o podglądaniu mowa i zaglądaniu, zapraszam Was, kochani, do rozglądania się na kanale. Nie tylko horoskopy. Wasze pytania, moje odpowiedzi to są odpowiedzi na Wasze es em esy. Jak to wygląda tutaj? Seria Pick a Card, czyli wybierz kartę i sprawdź. To jest interaktywny filmik, w którym wybierzecie również udział, wybierając grupę kart, uzyskując odpowiedź na zagadnienie, które jest w tytule filmu. Też tutaj Wam chciałabym to zaprezentować. Nauka tarota, numerologia i wiele, wiele jeszcze innych. Zapraszam Was do oglądania. Zapraszam Was również do śledzenia mnie na Instagramie. Tam staram się wyciągać dla Was karty dnia, ale także informować, co aktualnie się może znajdować właśnie na kanale, ale też różnego rodzaju ciekawostki. Jeśli Was to interesuje, chcielibyście być bliżej, więcej, to zapraszam. Dzisiejsza talia kart, która będzie brała udział w horoskopie, to Tarot Snów. Nie odwracam kart, czyli nie czytam odwróconych kart. Ja jestem tarocistką Agiatis, mam na imię Magdalena, pracuję właśnie z tarotem, numerologia, karty anielskie i rytuały. No dobrze, będziemy zaczynali tutaj dla wodników omawiać horoskop. Postaram się włączyć tutaj podgląd na karty. O, jest i plum. Dobra, wodnik i horoskop na rok dwa tysiące dwudziesty. Wodnik i horoskop na rok dwa tysiące dwudziesty. Wodnik, horoskop na rok dwa tysiące dwudziesty. Pokażcie karty. Możliwa historia zdarzeń. Pokażcie karty. Możliwa historia zdarzeń dla wodnika. E, tutaj w styczniu Jeżeli chodzi o kwestię stycznia, karty pokazują tutaj, że wodniki będą gdzieś tam takie tajemnicze bardziej niż zwykle, tak? Karty też pokazują jakieś relacje w ukryciu, ale również Wy możecie zobaczyć, że ktoś, o kogo nie posądzaliście, kogo w ogóle byście nie przypuszczali, że jest zdolny czegoś takiego, jest jakaś relacja w ukryciu. A zatem coś takiego tu się rysuje i karty też proszą, żeby pewne rzeczy po prostu zostawić dla siebie. Karty też pokazują, że te osoby, które są aktualnie w relacjach tak zwanych ukrytych, być może jakieś romansowe, być może jesteście tą osobą trzecią, no to gdzieś tam ta relacja przejdzie transformację, będzie ona miała inny obraz, bo tu karta jest śmierci, a karta śmierci mówi, zamyka pewne historie. A tutaj pewien etap ewoluuje i gdzieś tam a, będę cierpliwie czekał, czekała, co z tym dalej się będzie realizowało. Jeżeli jesteście osobami samotnymi, to tutaj mogą się pojawić właśnie propozycje romansów. Czy Wy zechcecie w nie wchodzić, w, brać je pod uwagę, to oczywiście decyzję pozostawiam Wam. W każdym razie ta historia będzie tak zwaną przelotną, e, chwilową. Każdy z nas jest na innym etapie, czego innego potrzebuje, na co innego się godzi, zatem nie mnie to oceniać, pozostawiam oczywiście decyzję Wam. Pamiętajcie o tym, żebyście nie robili czegoś, co później będzie powodowało u Was ból. Jeżeli chodzi o kwestie tutaj zawodowo-finansowe, karty pokazują tutaj, że będziecie mogli wchodzić w jakieś e, tutaj e, współpracę, o których nie do końca będziecie chcieli na początku mówić, bo nie będziecie wiedzieli, czy ona wyjdzie. I gdy ona się zakończy, wtedy będziecie powolutku odkrywać to, co gdzieś tam przez Was zostało zakryte. Na finanse będzie trzeba poczekać dłużej, ale one jak najbardziej przyjdą. W kwestiach zdrowotnych zwrócić uwagę na sprawy kobiece, tutaj i układ moczowy z nerkami, zatem taka jest podpowiedź. To było w styczniu. Jeżeli chodzi o luty, karty pokazują, że możecie gdzieś tam czuć taką potrzebę udawania kogoś, kim nie jesteście. Możecie gdzieś tam również powstrzymywać się z pewnymi też działaniami i nie będzie to takie złe, bo karta dziewiątki kielichów mówi o tym, że nie pokażę wszystkich swoich umiejętności, nie zrobię czegoś tak od razu, czy też na pokaz, na tej zasadzie, zobaczymy. Będę gdzieś tam ograniczał, ograniczała tutaj pewne, nazwijmy to, informacje. Udam, że mam związane ręce, Coś gdzieś tam, co ma odpłynąć, odpłynie, a finalnie na tym zyskuje. Zatem taka, nazwijmy to troszkę gra na potrzeby danej sytuacji może wyjść Wam jak najbardziej na plus. Karty też pokazują tutaj, że osoby, które gdzieś tam starają się o dziecko, czy to metodą in vitro, czy medycyna szeroko pojęta będzie brała aktywnie w tym udział, jak najbardziej może to być dla Was coś udanego. Jeżeli chodzi o kwestie związkowe, karty tutaj niewiele mówią na ten temat, żeby coś nowego, innego miało się rysować, a w historiach tutaj zawodowo-finansowych wstrzymuj się z tutaj wychylaniem a przed szereg, a to da Ci tak naprawdę finalnie korzyść. Styczeń, luty, marzec. W marcu, no właśnie, karta ciążowa i teraz tak, dziecko przy rodzinie, dziecko do rodziny, informacja o ciąży, ale też budowanie jakiejś stabilizacji w aspekcie rodziny, czy domu samego jako domu tutaj budynku, tak? Karty też pokazują, że możecie budować coś z kimś, kogo znacie, z kimś z przeszłości, być może jakieś powroty, być może jakieś pojednania się też będą rysowały. Będzie to też czas wspomnień i powrotów do miejsc, które dawały Wam też satysfakcję. Jeżeli ciąża, to najprawdopodobniej będzie to ciąża mnoga, bo tak tu się też to zarysowało w kartach. Karty też pokazują, że nawiążecie jakieś przyjaźnie, przyjaźnie, które gdzieś tam e, będą długofalowymi i będziecie jak najbardziej szczęśliwi, mając tą osobę przy sobie. W historiach zawodowych postawcie na siebie, na swoje umiejętności. Niektóre wodniki warto, aby zastanowiły się nad własnym biznesem, robieniem czegoś na własną rękę. Jeżeli jesteś biznesowo ukierunkowany, ukierunkowana na przykład sprzątaniem w domach, u ludzi, to też będzie przy jakiejś współpracy się realizowało, ale to Ty będziesz delegował, delegowała właśnie tą pracą, zatem warto w to się angażować. Zdrowotnie nie widać tutaj przeciwwskazań, zatem to, co gdzieś tam dotychczas wskazówki Wam w kartach się ukazały, jeżeli je weźmiecie, to możecie być o aspekt właśnie zdrowia spokojni. Styczeń, luty, marzec. No to w kwietniu. W kwietniu karty pokazują tutaj, że mogą być jakieś takie spięcia, możecie czuć takie lekkie poddenerwowanie, czego wynikiem może być na przykład ból głowy, czy to z, ze stresu związana jakaś dolegliwość właśnie z bólem głowy. Również mogą być to wyniki, jeżeli będziecie chcieli sprzedawać dom.
Nieruchomość, działkę. Możecie gdzieś tam uznać, że a może nie teraz, a może nie w tym momencie, ale również ktoś może zmienić nagle decyzję, że kupuje i nagle nie i znowu się gdzieś tam ta energia tu rysuje. Zmienicie również patrzenie na aspekt finansów i biznesu. Inna perspektywa. Jeżeli macie roślinki w domu, to zadbajcie o nie, bo karty pokazują, że mogą Wam klapnąć, tak? Zwiędnąć. W historiach związkowych karty pokazują, zanim ocenisz, zanim osądzisz, zanim się zdenerwujesz, spójrz na tą sytuację z innej strony. Zastanów się, zanim nerwy Ciebie poniosą. To są w historiach też tych związkowych. Zdrowotnie, dolny odcinek kręgosłupa, nogi i te bóle głowy się tu zarysowały. Styczeń, luty, marzec, kwiecień, no to w maju dla wodnika. Nie rozdrapywać jakichś starych ran, nie tkwić w przeszłości, nie wracać do tego, co Was kiedyś bolało tutaj. Bo karta umiarkowania z trójką mieczy bardzo często mówi o tym, że zatrzymujemy i zakotwiczyliśmy się w jakimś bólu i mocno go gdzieś tam przeżywamy, ale też odtwarzamy i męczymy się. Warto gdzieś tam sobie już z tym radzić i pozostawić to za sobą. Nawet karta szóstki mieczy, zostaw to już za sobą, najwyższa pora, najwyższy czas. Karty też pokazują tutaj, że możecie, osoby, które są samotne, spotkać miłość w podróży bądź drogą zdalną, czyli kontakt online, telefoniczny, mailowy, portale społecznościowe, et cetera, et cetera. Zatem coś takiego się tutaj też dla Was zarysowało, ale również niektóre osoby znajdą miłość za wodą, czyli za granicą. Również coś takiego się tu przy Was pokazało. Jeżeli chodzi o kwestie tutaj zawodowo-finansowe, karty pokazują działaj sercem z potrzebą serca, a wtedy się też rozwiniesz. Taka jest tu podpowiedź. Zdrowotnie, no to gdzieś tam te czynniki psychosomatyczne mogą się pojawiać, zatem nie twórzmy tego, co gdzieś tam nie musi się realizować. Czerwiec. W czerwcu karty pokazują jakieś możliwe troski poprzez aspekt administracyjno-urzędowy. Może być jakaś trudność do przeforsowania, możecie być też tym zmęczeni. Jeżeli macie jakieś sprawy administracyjno-urzędowo-sądowe, karty pokazują, że tutaj trzeba gdzieś tam jakiegoś sprytu użyć. Trzeba być przedsiębiorczym w tej całej sytuacji, tak? Nie kłamać, ale być sprytnym. Czasem jest tak, że załóżmy, ktoś prowadzi jedną osobową działalność gospodarczą, a gdzieś tam właściciel, a prezes jakiejś firmy, to też niby jest to samo, ale inaczej brzmi. To jest też ten spryt, kwestia semantyki również, zatem coś takiego się tutaj też e, zarysowało. A cóż jeszcze? Pilnujcie umów, tego, co zostaje Wam przedłożone do podpisania.
Wszelkiego rodzaju ostrożność, drogi wodniku, w sądach, administracji, urzędach i w aspekcie szeroko pojętej medycyny. Nie polecane jakieś zabiegi w sferze medycyny, bo możecie poczuć dyskomfort na zasadzie takiej, że no nie tego się spodziewałem, nie tego się spodziewałam, nie na to liczyłem, nie tego chciałam, nie tego chciałem, tak? W całej tej historii. Również karty pokazują, żeby w związkach podejść sprawiedliwie do danych sytuacji. Uważajcie na złodziei energii czasu, a tutaj i informacji, żeby ktoś nie wykorzystał przeciwko Wam Waszych słów. Zdrowotnie przeciążenie, zmęczenie materiału. Lipiec. W lipcu możliwa jakaś podróż. Jeżeli planujecie bądź będziecie planować wakacje, może to być coś naprawdę pięknego. Piękny czas, piękne miejsce, radujecie się. Być może będziecie kupować również jakiś środek transportu, z którego będziecie się szalenie cieszyli. Również karty tutaj pokazują jakieś zamknięcie starych historii z mężczyznami w tle, tak? Ale również zadbajcie o stan emocjonalny jakiegoś mężczyzny z waszego otoczenia. To może być brat, to może być tata, to może być dziadek, bo tu jest jakiś słabszy sen, tak jakby czymś miał się martwić. Może się martwi o Was. Stąd też to jest ta historia, tu, bo to jest też poprzedzająca podróż. Może wyjeżdżacie w jakieś tam super, hiper dalekie miejsce i ktoś się o Was będzie też martwił na tej zasadzie. Również karty tutaj pokazują, żeby w emocjach tych, w związkach, które są te rokująco, początkujące, to żebyście dbali o to, żebyście czuli się mm, poważnie traktowani, żeby gdzieś tam czegoś nie bagatelizować, bądź żeby ktoś zauważał Waszą wartość w tejże historii Waszej wspólnej. Zawodowo, finansowo idźcie do przodu, nie wycofujcie się, a będą czekały Was sukcesy. Zdrowotnie zadbajcie o stan snu. W sierpniu karty, co tutaj pokazują? A może ktoś chcieć wykorzystywać Wasze talenty, może ktoś chcieć zauważyć, że Wy macie potencjał tutaj. Ktoś będzie się Wam przyglądał i być może za jakiś czas, dłuższy czas dostaniecie tutaj jakąś propozycję, czy też intratne tutaj współpracę możliwe. Karty też pokazują, żebyście zauważali swoje talenty i je wyceniali, żebyście nie zrobili czegoś takiego, że no ktoś widzi, że robicie dobrą robotę, nie, ale ja tego nie widzę, bo jeżeli ty nie widzisz, ty w to nie wierzysz, no to ktoś jak ma też uwierzyć. Jeżeli ktoś ci mówi, drogi wodniku, że dobrą robotę robisz, no to w to uwierz, jak najbardziej w tym się tutaj sprawdzaj. Jeżeli chodzi o kwestie partnersko-związkowe, osoby, które do tego momentu będą z wodników samotne, to drogie Panie i panowie, którzy idą w historie związkowe z mężczyzną w tle, uważajcie, bo tu jest mag. Mag oczaruje a, i pozostawi po sobie pustkę. Dla osób, które idą w stosunku do kobiety, możecie poznać niejednokrotnie dla Was, moi drodzy, będzie to starsza postać. Zatem coś takiego się tu zarysowało zawodowo, wykorzystywać swoje talenty, możliwe jakieś kontrole, patrzenie Wam na ręce. Wy również ufajcie swoim możliwościom. A zdrowotnie tutaj karty pokazują słuchaj organizmu. Wrzesień. We wrześniu przekuwaj myśli w czyny, nie kłóć się, bo sobie, tobie się coś wydawało, nie zakładaj czyjejś intencji od razu też w negatywie, panuj nad słowem, bo może cię ponosić i później będziesz się tłumaczył, tłumaczyła. Karty też pokazują, żebyście się nie obawiali zmian, które będą nadchodziły. Coś nowego i Wy będziecie się do tych nowych historii nadawali, zatem nie bójcie się tego, że nie dacie rady, że to nie jest dla Was. W historiach zdrowotnych uważajcie na choroby wieku dziecięcego albo żebyście czegoś nie złapali na przykład od dziecka, tak? Jakieś, bo coś takiego się też tutaj, tutaj też rysuje. Cóż, cóż, cóż dalej? W kwestiach właśnie tych emocjonalnych e, uważajcie na słowa, poprawcie też komunikację między, między sobą i wiele par będzie chciało dać sobie szansę na coś od nowa. Inaczej funkcjonujemy, nowa płaszczyzna, nowa jakość i czy w tym wytrwacie, to oczywiście wszystko zależy od Was. Pamiętajcie też o tym, żeby w historiach związkowych nie zamiatać niczego pod dywan, nie idealizować jakiejś sytuacji, nie przerysowywać, bo to też może być takim źródłem problemów czy też kłopotów. Październik. W październiku jakaś blokada mi się pokazuje. Blokada przy hormonach, przy decyzji. Możecie nie umieć podjąć stosownych tutaj decyzji. Coś powróci z przeszłości, co uważaliście, że już jest poza, poza waszym zasięgiem, ale poradzicie sobie tym, z tym. Karty też pokazują blokady na poziomie energetycznym. Warto je też pousuwać w tym w tym czasie. W historiach zawodowych, gdy na przykład staraliście się o jakąś pracę i a nie zostaliście wzięci pod uwagę, to nagle będzie telefon, że jednak warto, abyście spróbowali swoich sił w tym miejscu, bo ktoś wcześniej się nie sprawdził, na przykład, tak? W historiach związkowych karty też pokazują tutaj, że będziecie mieli szansę na renowację historii związkowej, ale na innych już zasadach. Karty też proszą o to, abyście wykorzystywali doświadczenie życiowe, ale i intuicję do podejmowania też decyzji. W historiach zawodowych, tak jak mówiłam, możliwe powtórki, realizowanie coś raz jeszcze, dostanie drugiej też szansy.
Listopad. W listopadzie karty pokazują tutaj, żeby się nie spieszyć z pewnymi decyzjami. Raczej obrać punkt obserwatora niż aktywnego działacza, bo to będzie tak zwana walka z wiatrakami. Zmęczycie się, będziecie dużo gdzieś tam działali, a efekt będzie marny. I przy tej obserwacji i też takiej gdzieś tam spokojniejszemu wyjściu naprzeciw i wykazaniu się możecie albo dostać olbrzymi awans, czyli na przykład o dwa stanowiska wyżej, bądź zostać uznanymi osobami, bo to się pokazujecie w historiach zawodowych już bardzo wysoko, ale również osoby, które są na wysokim stanowisku. Jeśli nie poddacie się tej sytuacji, która będzie ciężka, trudna, jeżeli na chwilę się zastanowicie, zrobicie kroczek do tyłu, a wtedy odnajdziecie w sobie ten potencjał, który spowoduje, że wygracie jakąś walkę, bo wy jesteście już tutaj na, na pozycji tej wygranej, wyjściowej. Dla wielu z Was może też oznaczać ta historia, że mm, po burzy przyjdzie w słońce, jeżeli chodzi o kwestie związkowe, jeżeli o czymś przedysku-, będziecie o czymś rozmawiać, przedyskutujecie i przepracujecie. W kwestiach zdrowia zwracajcie uwagę na kręgosłup. No i grudzień. W grudniu karty pokazują: ucz się, poszerzaj wiedzę, inspiruj się osobami, które są mądrzejsze, bardziej doświadczone, możliwe jakieś nowe staże, możliwe poprawienie jakości zawodowej, możliwe jakiś staż, o którym marzyliście, być może jakaś umowa, na którą też czekaliście, być może będziecie chcieli się dokształcić, będzie to szkoła, w której myśleliście, że gdzieś tam nie zdecydujecie się. I grudzień pokazuje się bardzo fajnie. Inspiruj się osobami, które są doświadczone, mądre życiowo. Wykorzystuj szanse zawodowe, finansowe, zainwestuj też w relacje, bo one mogą dać Ci szczęście i też spełnienie. Zdrowotnie tutaj karty nic nie pokazują. I podsumowanie, czwórka monet. Czwórka monet mówi: panuj nad decyzjami, nie działaj zbyt pochopnie, analizuj. A jeżeli chodzi o finanse, to unikaj takich sytuacji jak zakupy życia, czyli podejmowanie decyzji finansowych pod wpływem emocji. Na chłodno. Ale też czwórka monet mówi o tym, że będziesz budował sobie w wodniku swoją płaszczyznę, swój kawałek podłogi. No to zobaczymy, co tutaj się w kartach pokaże jako układ dwunastu domów. No i na koniec wyciągnę tutaj mm, przesłanie z kart anielskich. Pozwólcie, że tylko łyka kawy sobie wezmę.
No dobrze. I teraz tak, układ dwunastu domów dla wodnika. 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 Pokażcie karty. Układ dwunastu domów dla wodnika. Układ dwunastu domów dla wodnika na dwa tysiące dwudziesty rok. A pewne rzeczy zostaną pozamykane. Tutaj odetniecie się od tego, co nie do końca jest dla Was. Nowe szanse, nowe możliwości w aspekcie zawodowym, możliwe pokusy, romanse i też romans jakiś będzie przed Waszym nosem, czyli powiela się to, co już zostało wcześniej też tutaj powiedziane. Jeżeli chodzi o kwestię tych nowych możliwości, może to się wiązać z jakimś dyskomfortem tutaj w całej jakby okazałości, ale finalnie gdzieś tam pewne struktury zostaną zburzone, by na nowo budować coś na solidniejszych fundamentach. Karty też pokazują, żeby w historiach związkowych um, dziewiątka kielichów z trójką mieczy. Karty pokazują, jeżeli będziesz starał, starała się komuś przypodobać, nie będąc sobą w tym przypadku, może ktoś poczuć rozczarowanie i wtedy wy macie żal z tego powodu, że no po co mi na, i na co mi to było. Pamiętajcie, moi drodzy, że w związku mamy tyle, na ile pozwolimy drugiej stronie. To też jest ważna informacja. Zatem te historie związkowo pokazują się bądź sobą, wtedy więcej zyskasz niż stracisz, tak? Karty też pokazują tutaj jakieś wieści w aspekcie właśnie powiększania rodziny, ciąża, informacje o ciąży, ale również może być też tak, że na przykład w drodze gdzieś podejmiecie decyzję bądź znajdziecie zwierzątko, bo też coś takiego się tu zarysowało w układzie kart dwunastu, dwunastu domów i ponownie w tym układzie pokazuje się szczęśliwa podróż. Zatem gdzieś tam będziecie realizowali to systematycznie, skrupulatnie, to będzie to przy Was jako coś, co daje Wam satysfakcję. Jako finalnie uważajcie też na tutaj te bóle głowy, ale one są związane ze stresem, czy też poprzez to, że gdzieś tam kotwiczycie się w jakimś, w jakiejś części, która jest negatywna i za bardzo się ją rozdmuchuje i wtedy ten ból głowy się też tu pokazuje. Zobaczcie, dziesiątka monet. Dziesiątka monet mówi o tym, że zawodowo, finansowo masz szansę budować coś wielopłaszczyznowego, wielopokoleniowego również, dbanie o komfort domu, dbanie o komfort tutaj bezpieczeństwa finansowego, ale też i dojrzałość ta emocjonalna przy Was będzie. Reasumując, zadbać o spokojny sen, nie rozdrapywać starych ran, zawodowo będzie jakaś nowa szansa, będzie się to wiązało z koniecznością tutaj zburzenia w to, co robiliście, być może jak robiliście i na nowo coś realizowanie i wtedy będzie też sukces, szczęśliwa podróż, jakiś romans pod nosem, nie udawać w związkach kim się nie jest, nie rozdrapywać starych ran, uważać na bóle głowy, informacja dotycząca powiększania statusu rodzinnego, czy ciąży, czy też kwestie zwierzątka do domu. I zobaczymy, co karty anielskie chcą Wam przekazać, drogie wodniki. Karty anielskie. Karty anielskie, pokażcie karty, karty anielskie. E, introspekcja. Anioły radzą, byś znalazł, znalazła ciche miejsce i pomedytowała, i pomedytował i wejrzał w siebie, wejrzała w siebie. Teraz jest czas, byś z dystansu przeanalizowała, przeanalizował swoje życie. Poświęcenie odrobiny czasu tylko dla siebie pozwoli Ci otrząsnąć się z życiowych wyzwań, zastanowić się, co dalej, zebrać siły i przygotować się na następny etap w Twoim życiu. Zaglądając w głąb siebie, uświadomisz sobie swoje uzdolnienia, wewnętrzną siłę oraz mądrość. To czas uzdrawiania. Wycisz swój umysł i emocje. Poproś, by Twój anioł otoczył Cię swoimi skrzydłami, dając bezpieczne schronienie, o którym możesz, w którym możesz odpocząć. Teraz możesz wysłuchać swojego anioła, który daje Ci inspirację i prowadzi we właściwym kierunku. I afirmacja dla Ciebie, kochany wodniku, brzmi w ten oto sposób. Znajduję czas i miejsce tylko dla siebie. Kochani, bardzo, ale to bardzo Wam dziękuję za dzisiaj, za Wasz cenny czas. Jeżeli chcielibyście być tutaj na bieżąco, zachęcam do subskrybowania, kliknięcia dzwoneczek i dzwoneczek i aby móc otrzymywać powiadomienia, to YouTube wymaga, aby być również aktywnym, czyli gdzieś tam lajkowanie, komentowanie, wtedy gdzieś tam YouTube da, Wam daje informację, że na tym kanale, w którym jesteście aktywni, macie go zasubskrybowany, dostajecie powiadomienia o nowych filmach. Ja Wam, kochani, życzę wszystkiego, co najlepsze, spełnienia marzeń, abyście to, o czym marzycie, otrzymywali dzięki swojej pracy, abyście tutaj czuli, że macie wartościowych ludzi wokół, dużo miłości, szczęśliwości. Całuję, pa pa!